Hej kochani, witam Was cieplutko na kanale Doriska90 w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Pod ostatnim filmem pytałem się, jakie zdrapki chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Jedna osoba z Was poleciła mi tutaj zdrapki mam i będą one o łącznej wartości 18 euro. Przedstawiają się następująco. Za 1 euro Glücksschwein, za 2 euro dobrze Wam znany Winterlos. Ostatnio dyszka się mi w nim trafiła. Mam nadzieję, że tym razem również będzie szczęśliwy. Zdrapka, której dawno mi nie było, Las Vegas za 5 euro i największa za 10 euro platynowa siódemka. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś 100 euro mi się w niej trafiło. Jestem ciekawa, jak będzie dzisiaj, czy te zdrapki przyniosą mi chociażby odrobinę szczęścia, a jeśli Wy również chcecie się o tym przekonać, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Zacznijmy, kochani, standardowo, jak zawsze, od tych najmniejszych zdrapek. Gdzie jest ta nasza świnka? O, tutaj jest. Może trochę przybliżę, żeby było lepiej widać. I lecimy. Jak wiecie, tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Ta zdrapka już kilkakrotnie się pojawiała na moim kanale, więc pewnie każdy wie, o co chodzi. Mamy 22 i 3 tysiące. Tutaj mamy drugi rządek, stówka, więc jak na razie widzicie wszystkie kwoty inne. 44, więc tutaj mamy malutkie szanse na wygraną, ale zawsze jakieś są. Mamy drugą czwórkę, drugie 3000. No i co tutaj nam się kryje? Kurczę, myślałam, że to czwórka, ale to niestety druga czterdziestka. Więc jak widzicie, kochani, tutaj w tej małej zdrapce za 1 euro niestety się nie udało. Przejdźmy do ostatnio naszego szczęśliwego Winterlos za 2 euro. Mówię tutaj też za jaki to jest nominał, bo Winterlos, jak wiecie, też jest za 1 euro. No i tutaj nasze wygrywające symbole to dzwonki oraz choinka. No i czy tutaj nam się dzisiaj uda? Sprawdźmy. Pierwszy symbol mamy czapkę za 500 euro. Chyba narty, nie, sanki za 50 euro i bałwan za 2 euro. W pierwszym rządku się nie udało. Lecimy z drugim. Mamy paczkę za 20 euro, świeczki za stówę i Mikołaja za 5000. Ostatni rządek.
Rudolf za 4 euro i widzę, że mam dzwonki, więc zostawię tutaj wygraną na koniec. Zaraz się przekonamy, ile udało nam się wygrać. I tutaj jest jeszcze Mikołaj za 500 euro, więc kochani, wygraną zostawię na koniec, aby było ciekawiej. Wiemy już, że jedna zdrapka jest na kupce z wygranymi, druga na kupce z przegranymi. A teraz przejdźmy do zdrapki Las Vegas za 5 euro. No i sprawdźmy, jakie mamy tutaj wygrywające liczby. A są nimi 19, moja szczęśliwa liczba, gdyż jak wiecie 19 się urodziłam, 31, 16 oraz 13. Ostatnio 13 w zdrapkach jest dla mnie bardzo szczęśliwa, a jak będzie tym razem? Teraz się przekonamy. 26 to niestety nie moja liczba, 32 również nie. Boże, niemożliwe. 500 euro! Nie no, sorry was, że przerwałam, ale naprawdę musiałam aż do męża zadzwonić, bo nie wierzę, że tutaj mam 16 i tutaj jest 16 i mam 500 euro w tej zdrapce wygrane, więc no naprawdę dzisiejszy wkład to nam się zwrócił chyba, no nawet już nie chcę nawet liczyć ilokrotnie, ale naprawdę tego się nie spodziewałam. 500 euro, masakra, no naprawdę nie wierzę. Lecimy dalej, mamy 21 za dychę. Normalnie aż mi się tutaj wszystko trzęsie, całe ręce, no nie wierzę, 16, 16, 500 euro, no naprawdę nie spodziewałam się takiej wygranej. Tutaj mamy, o wy tutaj nie widzicie, bo ja nawet nie patrzę, co ja nagrywam. A wyprowadziło mnie po prostu to z równowagi, taka wygrana, bardzo fajnie. Mamy tutaj dalej 34 za 25 euro. No i czy tutaj coś jeszcze jest? Tak, jeszcze jedna linia. Mamy 11 za 50 euro, 20 za 5 euro, 15 za 50 tysięcy. No i dwie ostatnie kwoty, co my tutaj mamy? 38 również za 50 tysięcy euro. I uwaga, uwaga, ostatnia kwota w dzisiejszej zdrapce. Mamy 25 za tysiaczka. Więc kochani, no już nic nie mówię, ale naprawdę ta zdrapka zdecydowanie wędruje na kupkę z wygranymi. Zobaczcie, tutaj mamy 16, 16, 500 euro wygrane, więc no przeliczając na polskie, mnożąc nawet razy 4, mamy 2000 złotych, więc bardzo fajnie. Tutaj została mi ostatnia zdrapka za 10 euro, nowa siódemka, no i lecimy z pierwszym symbolem. 11 to niestety nie mój symbol, czwórka również nie, czwóreczki tutaj nie szukamy.
Osiemnastka, niestety też nie. Kolejny symbol, ósemka, bardzo blisko siódemki. No ciekawe, czy tutaj uda nam się również wygrać. Mamy trójkę za 25 tysięcy euro. Szósteczka za 20 euro. W sumie już mi nawet nie zależy tutaj na wygranej, bo wiem, że tamta była taka, że po prostu chyba zwróciły mi się wszystkie pieniądze, jakie wydałam dotychczas na moje wszystkie odcinki i na wszystkie zdrapki, jakie zakupiłam w moim życiu. 15 za dychę. No myślę, że już około połowa zdrapki już jest za nami. Dyszka tutaj jest za 50 euro. Dwójka za tysiaczka. Czternastka za pół miliona. Jedynka również za pół miliona. No i ja się pytam, gdzie ta siódemka? Czy ona nam się tutaj pojawi? Bo tutaj nam ostatnie symbole już praktycznie zostały. Dziewiątka za 25 tysięcy. Dwunastka za 10 euro. No i uwaga, uwaga, ostatnie trzy symbole. Szesnastka, która w poprzedniej zdrapce nam dała taką wygraną. Tutaj była za 50 euro, no ale niestety my jej nie szukamy. Szóstka za 100 euro. No i uwaga, uwaga, ostatnia szansa. Czy będzie siódemka? Niestety dziewiętnastka, również za pół miliona, więc jak kochani widzicie, niestety platynowa siódemka okazała się dzisiaj dla nas pechowa, ale my się tym nie przejmujemy. Świnka również wędruje do śmietnika, więc te dwie zdrapki idą sobie do śmietnika, a my jeszcze sprawdźmy, ile nam się udało wygrać w tym Winter Los za 2 euro. Czy będzie tutaj więcej niż dwójeczka? Zaraz się przekonamy. Tak, 6 euro, więc jak widzicie, kochani, dzisiaj odcinek dla nas bardzo szczęśliwy. Wydaliśmy 18 euro, udało nam się wygrać 506, więc no bardzo tutaj fajne wygrane. Nie przypuszczałam, że uda mi się takie kwoty dzisiaj wygrać. Oczywiście dziękuję Kacprowi za te zdrapki, że mi je polecił. Jak widzicie, chłopak miał nosa, wybrał zdrapki z fajnymi wygranymi. Ja czekam na dalsze wasze propozycje, jakie wy chcecie zobaczyć zdrapki w kolejnym odcinku. A ja tymczasem żegnam się z wami, życzę wam wszystkim miłego dnia. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!